Witam Was serdecznie na kolejnych warsztatach. Tym razem mamy okazję zrobić warsztaty, które inspirowane są twórczością wybitnej artystki Doroty Lampart. Chciałabym, abyśmy na dzisiejszych warsztatach zainspirowani jej twórczością spróbowali zmierzyć się z techniką kolażu. Technika kolażu jest o tyle ciekawa, że ma tutaj duże możliwości kreacyjne, możemy swobodnie tutaj pracować i właściwie w procesie pracy decydować cały czas, co ewentualnie możemy zmienić. Więc taka technika, ona daje spore możliwości kreacyjne i myślę, że też jest to powiązane nie tylko ze sposobem pracy artystki, ale również z osobowością tej kobiety. Trzeba powiedzieć, że Dorota Lampart była postacią reprezentującą sztukę naiwną, ale jej prace były o tyle ciekawe, że wzbudzały fascynację wielu profesjonalnych artystów i również były ważnym elementem ekspozycji sztuki naiwnej na całym świecie. Znane są jej prezentacje nie tylko w Polsce, w Krakowie, ale również w Londynie, w Paryżu, w Belgradzie i innych państwach Europy. I dzięki tym pokazom tak naprawdę jej nazwisko obiło się dość szerokim echem w świecie i dlatego dzisiaj możemy też na podstawie archiwalnych materiałów posłużyć się jakby jej reprodukcjami i inspirować się do wykonania kolejnych jakby prac artystycznych. To, co jest ważne i ważne w twórczości Doroty Lampart, to intuicja, emocja, jakaś nieskazitelność jej osoby pod względem wpływów i jakby takich czynników zewnętrznych, które zdecydowały o tym, kim ona jest. Można powiedzieć, że Dorota Lampart, jak żadna inna artystka, była osobą totalnie wolną, wolną od wszystkiego. Jej życiorys jest nieco tragiczny, ponieważ urodzona na początku Na początku wieku XX właściwie niewiele sama była w stanie powiedzieć o sobie. Nie znała swojego ojca, nie do końca miała też do kogo zwrócić się z pomocą, ponieważ właściwie nie miała żadnej rodziny. Była swojego rodzaju pustelnicą, która nie za bardzo też lubiła kontakty takie interpersonalne, nie lubiła też rozmawiać zarówno o swojej twórczości, jak i nawiązywać nowych relacji z ludźmi. Ta specyficzna osobowość Doroty Lampart i jej brak takiej umiejętności też nawiązywania relacji, ale też kontaktu z ludźmi, rozmowy, spowodowała, że mimo że artystka była bardzo szeroko znana zarówno w swoim lokalnym środowisku, to też nie przysparzało jej to przyjaciół, ale również nie przysparzało pieniędzy, ponieważ bardzo często ona nie dbała właściwie o to, aby jej prace były sprzedawane, czy chociażby nawet pomagały jej w jakimś stopniu zachować ten podstawowy byt. Niemniej jednak dzięki pomocy krakowskich artystów, naukowców udało się pomóc artystce i ona całe swoje życie mieszkała w chałupie, która była oddalona od wsi i też ta izolacja też pozwoliła jej na swobodną pracę, ale też na trzymanie takiego dystansu, jakiego sama też oczekiwała. Trzeba też powiedzieć, że Dorota bardzo się cieszyła, jeśli pojawiały się jakieś materiały drukowane, gdzie widziała swoje nazwisko. Bardzo ją to cieszyło, ale właściwie swoją postawą nie za bardzo sygnalizowała, że jej na tym zależy. To, co o sztuce Doroty Lampart jest ważne do powiedzenia, to na pewno emocjonalność połączona z jakąś taką wizyjnością. Bo o czym była sztuka Doroty Lampart? To była sztuka, która dotyczyła jej wyobraźni, jej snów, jej przeżywania rzeczywistości przetrawionej tylko i wyłącznie przez jej jakąś indywidualną osobowość, indywidualne postrzeganie. Ponieważ ona też właściwie nie przebyła żadnej edukacji, to można powiedzieć, że prace, które powstały, były tutaj totalnie jakby bez żadnych wpływów zewnętrznych. I to wydaje się, że było też bardzo interesujące dla historyków sztuki, ale też spowodowało, że jej prace w jakimś stopniu bardzo mocno zbliżyły się do takiej idei sztuki profesjonalnej. To, co było tematyką jej prac, to właśnie jej przeżycia wewnętrzne, sny. Bardzo często odnosiła się do takich bardzo swoich osobistych sytuacji i powtarzała w swoim malarstwie te motywy. Inspirował ją na przykład motyw sądu ostatecznego, czy chociażby nawet taka wizja śmierci jej własnej matki. Te motywy tak bardzo mocno ją prześladowały, że w bardzo wielu wersjach plastycznych realizowała pracę, niemalże w jakimś takim maniakalnym ferworze pracy twórczej tworzyła kolejne realizacje, które właściwie dotyczyły tych tematów. No, tematyka też pojawiała się sakralna, związana też z jakimiś pejzażami, ale też wizjami jej na jakieś bardzo konkretne sceny religijne, czy postaci świętych, Matki Boskiej i innych jakby wydarzeń religijnych. To, co dzisiaj będziemy chcieli wykonać, inspirując się pracami Doroty, to kolaż. Jedną z właśnie takich ważnych i kluczowych prac, którą realizowała Dorota, Sąd Ostateczny, jest praca właśnie wykonana w technice prawie kolażowej, chociaż tutaj trudno powiedzieć, żeby artystka znała taką klasyczną wersję kolażu. Ona w sposób zbliżony do klasycznego formułowania sztuki kolażu posługiwała się mieszaniem różnych materiałów na pracy artystycznej. Więc w swojej pracy artystycznej Sąd Ostateczny tka taką strukturę malarsko-rysunkowo, graficzną i wydzieraną, która tworzy niemalże taki gobelin, czyli taką tkaninę, która sprawia wrażenie, że mamy do czynienia z bardzo rozbudowaną strukturą, bardzo drobnicową i zwracając uwagę na jakieś poszczególne szczegóły i zestawienia poszczególnych tych elementów na pracy, widzimy dopiero całość tego kontekstu, ale również jakieś takie bardzo ciekawe zestawienia i opowieści i napięcia jakieś, które się pojawiają pomiędzy detalami. To, co tutaj mamy przygotowane na nasze warsztaty, to właśnie takie materiały, których używała artystka. Były to właśnie głównie tempery. Tutaj mamy do dyspozycji różnego rodzaju właśnie tempery. Polecam zarówno takie w słoiczkach, jak i właśnie w tubkach. Możemy tutaj dość swobodnie wybierać kolorystykę, dlatego że artystka bardzo też swobodnie wybierała te kolory. Mamy też gazety, które są również opatrzone jakimiś fragmentami tekstów. To też bardzo często było elementem kompozycyjnym prac artystki.
Tutaj mamy różne, różne gazety i tutaj myślę, że warto po prostu wybrać sobie i kolekcjonować jakiś materiał. Być może to są po prostu jakieś niepotrzebne ścinki czy jakaś makulatura, która może naprawdę być ciekawym materiałem do pracy i akurat w technice kolażu ona się świetnie sprawdza. Warto sobie po prostu poprzeglądać materiał, który mamy dostępny, który ewentualnie chcemy wyrzucić. Być może są tam jakieś takie fragmenty, jakieś takie rysunki, czy chociażby nawet jakieś teksty, które bardzo ciekawie nam wpiszą się w nasz jakiś plan pracy, jakiś pomysł. Być może w trakcie przeglądania nawet pojawi się jakiś pomysł zestawień. I to, co jest też ciekawe, Dorota Lampart posługiwała się taką techniką wydzierania. Ja oczywiście dzisiaj przygotowałam do techniki też kolażowej nożyczki. One też mogą być pomocne. Można oczywiście wycinać sobie takie fragmenty, ale tak naprawdę najbardziej taką prawidłową formą pracy, którą trudno powiedzieć, że polecała, ale stosowała sama artystka, to jest po prostu wydzieranie. Zupełnie takie wydzieranie i jakaś taka troszeczkę związana nawet właśnie z tym gestem przedzierania praca. Myślę, że to też miało dla niej taką dodatkową wartość, ponieważ ona w jakimś takim swoim przeżywaniu bardzo emocjonalnym naprawdę też pewnie przykładała do tego uwagę, żeby sposób wydzierania poszczególnych elementów być może oddawał jakieś jej konkretne emocjonalne stany. I dzisiaj myślę, że skoro Dorota bardzo tak fascynowała się tematyką sądu ostatecznego, spróbujemy właśnie przy pomocy takich materiałów właśnie jak tempery, gazety, papier, klej, wykonać taką pracę w technice kolażu, która będzie po prostu w jakąś odpowiedzią już waszą, taką indywidualną, na postawiony problem. Myślę, że każdy z nas ma jakąś wizję związaną z tym, jak sąd ostateczny mógłby wyglądać, jak taka sytuacja mogłaby być przedstawiona. I w związku z tym tutaj w zależności od materiału, jakim dysponujecie, albo też po prostu od pomysłu, jaki macie, możecie dowolnie wybierać jakieś materiały, kolekcjonować je, wydzierać, przygotować sobie je i wtedy swobodnie możemy stworzyć jedną kompozycję, która będzie odpowiadać na ten postawiony problem związany ze sztuką sakralną.
W momencie, kiedy już przygotujemy sobie sporą ilość materiału, z którego chcemy skorzystać, chodzi mi o taki materiał właśnie ilustracyjny, jakiś wydzierany, to możemy zacząć jakoś planować już tą pracę, prawda? Ja sobie tak zaaranżowałam tutaj taką sytuację w typowo kolażowy sposób. A co to znaczy w typowo kolażowy sposób? Kolaż jest taką techniką i takim sposobem pracy, który polega na tym, że my łączymy wyrwane z jakiegoś innego świata elementy i staramy się budować nowy świat od początku na bazie właśnie tych wyrwanych elementów. Tutaj mamy bardzo konkretne wydarzenie sądu ostatecznego, więc możemy naprawdę spokojnie poszukać bardzo wielu fragmentów z innych zdjęć, z innych materiałów, które razem połączone mogą tworzyć taką bardzo sugestywną wizję takiego no, kresu świata, kiedy świat podzielony jest na tą dobrą i złą stronę i kiedy dochodzi do sytuacji, kiedy jest tego radykalna weryfikacja. To, co warto też pamiętać, to technika kolażu, ona może być wzbogacona o dodatkowe elementy. Już twórcy kolażu na początku XX wieku nie posługiwali się tylko i wyłącznie drukiem i gotowymi materiałami. Bardzo często też korzystali właśnie z elementów domalowanych. I tak jak Dorota Lampart, oprócz przyklejanych materiałów graficznych, swobodnie domalowywali jakieś bardzo konkretne formy, które jeszcze uzupełniały to, co już sobie wybrali. Nie wszystkie zresztą rzeczy z naszej wizji jest tak łatwo znaleźć, więc myślę, że to jest takie spore ułatwienie, że na bazie znalezionych materiałów możemy posłużyć się również naszą własną wyobraźnią i wykreować dodatkowy świat malarski, który jeszcze połączy się i zagęści całą tą strukturę.
No, myślę, że moja praca już dobiegła końca. Większość rzeczy, które chciałam umieścić w moim kolażu, znalazło się już na papierze, zostało też naniesionych farbą. Myślę, że jeśli jest taka konieczność, to można potem wrócić do tej pracy, ale myślę, że taka spontaniczna też praca i działanie na żywo z materiałem jest najlepsze i najbardziej oddaje charakter też twórczości Doroty Lampart. Dlatego zachęcam do swobodnego i kreatywnego działania i cieszenia się tą formą sztuki.